Dla niektórych król wśród monet bulionowych, dla innych fundament każdego portfela inwestycyjnego. Jedno jest pewne, złoty Krugerrand to jedna z najpopularniejszych monet inwestycyjnych, od której można powiedzieć, że tak naprawdę wszystko się zaczęło. Z tej strony Aleksandra Olbryś z firmy Tavex, a w dzisiejszym odcinku będę miała przyjemność przybliżyć Wam złotego Krugerranda. Wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, zdecydowaliśmy się wprowadzić możliwość zakupu złotego Krugerranda jeszcze taniej przy dostawie w ciągu dwudziestu jeden dni od daty zakupów. Oczywiście dla tych inwestorów, dla których priorytet stanowi dostępność od ręki, w dalszym ciągu istnieje możliwość zakupu złotego Krugerranda z szybką wysyłką w ciągu dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin. Złoty Krugerrand to niekwestionowana klasyka gatunku wśród złotych monet bulionowych. Nie ma w tym przypadku, dlatego że był on pierwszą w historii monetą wyemitowaną na cele stricte inwestycyjne. Jego pojawienie się na rynku wiąże się z historią wydobycia złota przez R P A, która przez połowę dwudziestego wieku uchodziła za największego producenta tego kruszcu i pokrywała praktycznie połowę rocznego światowego zapotrzebowania na złoto. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Rand Refinery rozpoczęła produkcję pierwszej w historii monety bulionowej, która do dziś stanowi jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli R P A. Ideą przyświecającą południowoafrykańskiej mennicy było rozpowszechnienie wśród osób prywatnych produktu, który byłby w stanie przenieść wartość ich oszczędności w czasie, a jednocześnie cieszył się szeroką rozpoznawalnością, która gwarantowałaby łatwą i szybką wymianę na papierową walutę. Rozwiązaniem okazał się właśnie złoty Krugerrand. Moneta do dziś utrzymuje się w aktywnym obrocie rynkowym i przez wielu uznawana jest za obowiązkową pozycję w portfolio inwestycyjnym. Charakteryzuje się bardzo wysoką płynnością, co niweluje potencjalne problemy z ewentualną odsprzedażą i czyni z niej doskonałą formę lokowania oszczędności. Nazwa monety stanowi połączenie nazwiska południowoafrykańskiego polityka, a także byłego prezydenta R P A z końca dziewiętnastego wieku, czyli Paula Krugera oraz nazwy waluty R P A, południowoafrykańskiego randa. Złoty Krugerrand wyróżnia się wśród monet bulionowych nie tylko najdłużej trwającą emisją, ale również niespotykaną barwą. Moneta bita jest z dwudziestodwukaratowego złota, a swój rudawy kolor zawdzięcza domieszce miedzi, która czyni monetę bardziej wytrzymałą i zwiększa jej odporność na działanie czynników zewnętrznych. Dzięki temu nawet dawne roczniki wciąż cieszą oko pięknym wyglądem. Na awersie Krugerranda widnieje wizerunek Paula Krugera. Bezpośrednią inspiracją dla projektu wizerunku polityka był złoty południowoafrykański funt, który był emitowany w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset. Twarz polityka skierowana jest w lewą stronę. Oprócz wizerunku Paula Krugera na awersie znajdziemy napis Południowa Afryka w dwóch językach, angielskim i afrykanerskim. Na rewersie widnieje natomiast uchwycona na tle sawanny sylwetka galopującego skocznika antylopiego, będącego zwierzęcym symbolem R P A. Widnieje tam również informacja o nazwie monety, a także rok wybicia, który został podzielony na dwie części umieszczone po obu stronach zwierzęcia zajmującego Centralną część projektu. Dodatkowo na rewersie znajdziemy informację o wadze i próbie kruszcu, z którego moneta została wybita. Powyżej liter O L w napisie Gold widoczne są również litery C L S, będące inicjałami projektanta. Za projekt monety odpowiada Kurt Steinberg, południowoafrykański rzeźbiarz i medalier. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak zawsze serdecznie zachęcamy do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, lajkowania, a także do zajrzenia na nasze media społecznościowe. W komentarzach koniecznie dajcie znać, czy w swoich inwestycyjnych portfoliach już posiadacie złotego Krugerranda, a jeśli nie, to kiedy planujecie go do nich dodać. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!